Mandat do 500 zł za używanie parawanu na plaży. Brzmi absurdalnie, prawda? A jednak jest to możliwe, choć wydawałoby się, że parawany są powszechnie legalne. Przecież zawsze i wszędzie, na każdej plaży można dostrzec parawany. No to jak mają nie być legalne? Już wyjaśniam. Jest sobie taki przepis jak artykuł 54 Kodeksu Wykroczeń. Zgodnie z jego treścią, kto wykracza przeciwko wydaniu z upoważnienia ustawy przepisom porządkowym o zachowaniu się w miejscach publicznych, podlega karze grzywny do 500 zł albo karze nagany. Jeśli interesuje Cię tematyka wakacyjna, może spodobać Ci się przypięty na profilu film o chodzeniu po wydmach albo o paleniu nago. Seria ta będzie kontynuowana, omówię m.in. odszkodowanie za opóźniony lot czy zniszczony bagaż oraz zadośćuczynienie za zmarnowany urlop. Zachęcam do obserwacji profilu. Wspomniane przepisy porządkowe to zasadniczo przepisy wydawane przez władze lokalne w formie aktu prawa miejscowego. Lokalne władze mogą w nim uregulować np. zakaz korzystania z parawanów na całej plaży czy na określonych odcinkach, albo np. unormować odstępy, jakie muszą być pomiędzy jednym parawanem a drugim. Celem przykładu na ekranie widzicie właśnie regulamin korzystania z plaży w Międzyzdrojach. Tutaj akurat nie ma żadnego zakazu czy ograniczenia dotyczącego parawanów, ale jest jednoznaczna informacja o zakazie wprowadzania jakichkolwiek zwierząt na określone odcinki plaży. Za naruszenie takiego zakazu można otrzymać mandat w wysokości do 500 zł. Podsumowując, przed wejściem na określoną plażę najlepiej zapoznać się z obowiązującym tam regulaminem, który powinien być dostępny w internecie, oraz przy wejściu na plażę. W ten sposób uchronisz się przed ewentualną karą za jego naruszenie.